Warsztaty ceramiczne, pokazy malarskie na szkle, witrochromia, czy też warsztaty wypiekania chleba w glinianym piecu to tylko niektóre atrakcje, jakie miały miejsce podczas pleneru artystycznego Kadyny Wioska Sztuki, który odbył się w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego sierpnia w świetlicy w Kadynach. Proszę nam powiedzieć, w skład jakiego właśnie projektu wchodzi plener artystyczny w Kadynach?
Razem ze Stowarzyszeniem Jantar Światowid przygotował projekt Śladami dawnej twórczości. Jest to taki półroczny projekt, podczas którego chcemy zachęcać dzieci i młodzież do poznawania dziedzictwa kulturowego Warmii i Mazur. Także jesteśmy w wybranych wsiach, miejscowościach w naszym regionie. Kadyny są jednym jakby z punktów na, na tej mapie działań, które mamy zaplanowane. Tu przez pięć dni pod hasłem właśnie Kadyny Wioska Sztuki młodzi, młodzi artyści, młodzi twórcy pracują właśnie z gliną, powstają obrazy malowane akrylami, mamy witrochromię, mamy również batik, czy pleciemy makramy.
Ciekawa historia i urokliwy krajobraz malowniczych Kadyn od kilkunastu już lat przyciągają artystów, którzy tworzą między innymi obrazy, rysunki czy rzeźby.
W Kadynach jesteśmy już od kilkunastu lat, przede wszystkim za, za sprawą historii i tradycji, które wiążą się z tym miejscem. Chodzi mi o słynną majolikę kadyńską i to jakby było w ogóle takim punktem wyjściowym do naszych działań artystycznych. Także co roku na plenerze właśnie ta ceramika jest jakby tym głównym motywem, dominującym działaniem. Mamy między innymi stare formy wyciskowe, właśnie jeszcze pochodzące z tych, z tych dawnych pracowni ceramicznych w Kadynach, także też staramy się je w nasze prace w jakiś sposób wpleść czy, czy zaadoptować.
Plenery, które odbywają się Tutaj są na pewno ciekawe, bardzo inspirujące, bo i bogata przyroda, i bogata historia sprzyja takim sytuacjom. Dlatego też w to miejsce przyjeżdżają osoby, artyści z całej Polski, biorąc bardzo chętnie udział w tych wydarzeniach.
Cisza, spokój, piękne widoki i spełnienie w ukochanej pasji. Plener artystyczny w Kadynach to idealne miejsce dla miłośników sztuki.
Ogólnie ceramiką, rzeźbą zajmuję się już odkąd poszłam do plastyka. Generalnie to raczej malarstwo. Tutaj akurat aktualnie robię anioła. Tak to w sumie z głowy wyszło. Jest to cudowne zajęcie, bardzo odprężające. No i polecam wszystkim, którzy by chcieli się odmóżdżyć, że tak powiem.
Prace, które powstaną podczas warsztatów, zostaną zaprezentowane na specjalnej wystawie, która odbędzie się w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu.
Wystawa powiększona o prace, które powstaną podczas innych warsztatów realizowanych w ramach programu Śladami dawnej twórczości, prezentowana będzie w grudniu w Światowidzie, także też już serdecznie zapraszam.